Dzień dobry Państwu. Witam na kanale Iceberg Trading. Iceberg Trading to pomoc ambitnym i zmotywowanym ludziom w rozwoju ich kariery zawodowej w tradingu akcji amerykańskich oraz osiągnięciu sukcesu w tym niesamowicie dużym i interesującym biznesie. Tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie day trading akcji amerykańskich na giełdach N Y S E oraz Nasdaq wobec prowadzenia tradycyjnego biznesu, jaki znamy wszyscy. Tak się składa, że w trakcie mojej kilkunastoletniej kariery zawodowej miałem okazję zarówno prowadzić tradycyjny biznes, a od kilku lat jestem zaangażowany w biznes giełdowy, stąd też mam pewne swoje doświadczenia, o których sobie za chwilę porozmawiam. Zanim przejdziemy do właściwej części prezentacji, chciałbym zaznaczyć, że treść niniejszej prezentacji nosi charakter wyłącznie informacyjno-edukacyjny i stanowi wyraz osobistych poglądów autora, a treści tu zawarte nie stanowią rekomendacji w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku. Z niniejszego webinaru dowiedzą się Państwo, jakie możliwości pracy oferuje gra na giełdzie w Polsce i dlaczego day trading akcji spółek amerykańskich może być lepszym zajęciem niż prowadzenie tradycyjnej działalności. Ja się nazywam Patryk Chyła. W branży tradingu akcji amerykańskich jestem obecny od sześciu lat, z czego od ponad czterech lat wykonuję tę pracę na pełen etat. Przez ostatnie lata równocześnie wydawałem dla Państwa paszport do Wall Street. Jednocześnie chciałbym Państwu zaproponować moją publikację książkową Jak rozgrywać akcje Tesla. Kompletna strategia day tradingowa w praktyce, która jest nowatorską i specjalistyczną publikacją, która opisuje szczegóły mojej filozofii gry na giełdzie, dzięki której zanotowałem serię trzydziestu ośmiu zyskownych miesięcy z rzędu, gdzie opisuję jedną ze strategii, która daje zarobić pieniądze prawie każdego dnia. Przedstawiam tam dokładny jej opis, wytyczne, trzy możliwe scenariusze i przykłady realnych zagrań. A na koniec przedstawiam analizę statystyczną po ośmiu miesiącach badania. Publikację możecie Państwo pobrać bezpłatnie ze strony internetowej t s l a myślnik ebook kropka p l. To jest taka strona, którą stworzyłem na potrzeby tego projektu. Wystarczy zarejestrować się, podając swój adres e-mail, na który przyjdzie wiadomość z linkiem do pobrania publikacji. Zachęcam do zapoznania się z publikacją, ponieważ jest to wyjątkowa publikacja dostępna na polskim rynku, jedyna w swoim rodzaju i w dodatku dostępna dla Państwa. No dobrze, przejdźmy do właściwej części prezentacji. Dlaczego day trading może być lepszym zajęciem niż prowadzenie tradycyjnego biznesu?
Każdy tradycyjny biznes potrzebuje jakiegoś kapitału na rozruch, bieżące potrzeby i rozwój. Młodzi przedsiębiorcy finansują sobie to z oszczędności, kredytów bankowych, pożyczają pieniądze od rodziny, a jeżeli potrzebują zakupić pojazdy bądź maszyny, często finansują to leasingiem, ewentualnie dotacjami, jednak to już jest procedura o dużo większym stopniu skomplikowania. Każdy biznes potrzebuje kapitału na rozruch. Inny kapitał będzie w momencie, kiedy chcesz być pośrednikiem nieruchomości, a innym, kiedy będziesz chciał otworzyć małą gastronomię, firmę transportową czy sklep sprzedający jakieś towary detalicznie. Każdy nowy przedsiębiorca, który wchodzi na rynek, musi zmierzyć się z tym, że doświadczamy wysokiego nasycenia rynku w prawie każdej branży, nieważne czy to są handel, usługi czy cokolwiek. Każda branża mierzy się z bardzo dużą konkurencją, na, na której rządzą jakieś duże podmioty, które mają zupełnie inną siłę przebicia niż taki ktoś, kto dopiero wchodzi na rynek, więc trzeba to wziąć pod uwagę, planując swój biznes. Każdy biznes, albo przynajmniej większość z tych biznesów, polega na obsłudze klientów, bo jednak ktoś musi te pieniądze do firmy przynieść, kupując jakiś produkt czy usługę. A ci klienci bywają trudni, wymagający i roszczeniowi. Większość biznesów polega na tym, że prawie zawsze musisz sprzedawać, bo ten klient jednak musi u ciebie zostawić pieniądze. Czasem ta sprzedaż ma charakter bezpośredni, jak prowadzisz na przykład sprzedaż detaliczną, a czasami ma charakter pośredni, jeżeli prowadzisz na przykład sklep internetowy, to się objawia wówczas jakimś marketingiem. Prawie zawsze trzeba sprzedawać. Kto jest słabym sprzedawcą, często jest też nie najlepszym przedsiębiorcą. Kolejną trudnością jest kwestia zatrudniania pracowników. Nie jest tajemnicą, że czynnik ludzki to najsłabszy element większości biznesu, więc pracownicy to także jest duże wyzwanie dla takiego przedsiębiorcy. Presja cenowa. Presja cenowa jest związana z wysokim nasyceniem rynku i ta presja cenowa jest tak naprawdę nałożona na wszystkie produkty czy usługi. Trudno dzisiaj zaoferować klientowi produkt, którego ktoś jeszcze nie stworzył, albo taki produkt, którego nie ma. Prawdziwą plagą polskiego biznesu są problemy z płatnościami i ich egzekucją. Tutaj wiodącymi branżami będą transport, branża budowlana i handel o charakterze hurtowym. Prowadząc firmę transportową miałem bardzo duże problemy z płatnościami. Wielu kontrahentów, pomimo tego, że miało terminy płatności rzędu czterdziestu pięciu czy sześćdziesięciu dni, jeszcze spóźniało się z realizacją tych przelewów i to był bardzo duży problem. Każdy przedsiębiorca mierzy się z kwestią wysokich podatków i dużą ilością formalności. Niestety mamy taką politykę w kraju, że jeden traci, drugi się bogaci i przedsiębiorcy są karani za to, że chcą być przedsiębiorcami na rzecz elektoratu, który nie wykazuje takich dużych zapędów i dużych chęci do realizacji ciekawych projektów, tylko raczej nastawiony jest na to, żeby bardziej brać niż dawać od siebie. Tak to niestety działa i taki system został stworzony. Większość biznesów to teoretycznie długi czas zwrotu z kapitału, który trudno oszacować w biznesplanie. Czas zwrotu z kapitału jest oczywiście dłuższy, im biznes bardziej skomplikowany. Stałe koszty miesięczne poza kosztami administracyjnymi, to mówię tu o takich kosztach jak wynajem lokalu, jakieś leasingi, jeżeli masz maszyny bądź samochody. A nawet jeżeli stworzysz jakiś super niesamowity produkt, na przykład kurs online sprzedaży, albo tradingu, albo czegokolwiek, no to musisz go jeszcze wypromować, musisz dotrzeć do tych klientów, żeby oni chcieli ten kurs od ciebie kupić i to też jest duży koszt, który trzeba ująć niestety w comiesięcznych wydatkach. Zdarzenia losowe to są takie zdarzenia, które przerabiałem w niesamowicie dużych ilościach, jak prowadziłem firmę transportową, bo tam każdy dzień to było jak pudełko czekoladek i nigdy nie wiedziałem, co mi się trafi. I tak to niestety działało. To były takie zadania, zdarzenia i problemy, które trzeba było rozwiązywać na bieżąco. Niestety skala tych wszystkich trudności, które tutaj sobie opisaliśmy, powoduje, że większość takich jednoosobowych biznesów w dłuższej perspektywie nie daje rady i kiedy obciążenia administracyjne po dwóch latach małego zusu wzrastają ci skokowo, to niestety większość firm w tym momencie kończy swoją działalność, bo niestety Polska nie jest przyjaznym krajem dla przedsiębiorców i warto to wziąć pod uwagę. Przejdźmy może do pracy jako trader. Trader potrzebuje do pracy stanowiska komputerowego, dobrego internetu, silnej motywacji wewnętrznej i wytrwałości. Moje stanowisko komputerowe przedstawia się może mniej imponująco niż to, co widzieli Państwo przed chwilą, ale mam tutaj wszystko to, co potrzebuję do realizacji właściwej gry, czyli platformę transakcyjną, skaner giełdowy. Monitor wspomagający jest monitorem dodatkowym i nie mam tam niczego niezbędnego do realizacji mojej pracy na co dzień. Postawiłem na jeden duży monitor zamiast czterech i uważam z perspektywy czasu to za bardzo dobry wybór. Przyjrzyjmy się może zatem bliżej, jak wygląda praca jako trader. Jeżeli współpracujemy z firmą typu prop trading. O prop tradingu mówiłem wcześniej w poprzednim filmie, także zachęcam do obejrzenia tamtej produkcji. Przypomnę tylko, że prop trading to jest forma współpracy tradera z firmą finansową, która jest dużym uczestnikiem giełdy i w zamian za pewien procent z przychodów tradera oferuje na przykład możliwość uzyskania dodatkowego kapitału, bądź też takie dodatki jak platforma transakcyjna, support, niskie koszty transakcyjne, to jest bardzo istotne, To jest taki bardzo uczciwy układ pomiędzy traderem a kapitałodawcą, bo ten kapitał będzie tutaj bardzo kluczowy w kwestii rozwijania tego biznesu tradingowego. Bardzo istotną kwestią, kiedy chcesz pracować jako trader, jest kwestia prowadzenia działalności gospodarczej, której w tym przypadku nie trzeba prowadzić. Jednak wiąże się to z pewnymi trudnościami, które warto wziąć pod uwagę, planując ten biznes na dłuższy czas. Ponieważ jeżeli będziesz pracował jako trader i wygenerujesz nawet sto tysięcy złotych przychodu za poprzedni rok, to jak go rozliczysz podatkiem Belki, to nadal masz to tylko jako przychód. Jeżeli te same pieniądze przeksięgujesz przez firmę, jakąś działalność gospodarczą, spółkę z o o i tak dalej, no to wtedy to już jest jako dochód. Planując swój biznes na giełdzie, wymagana będzie też konieczność poniesienia jakichś inwestycji w sprzęt komputerowy, czyli takie stanowisko. Oczywiście nie jest wymagane, żeby od razu kupować tutaj nie wiadomo jaki komputer. Większość platform transakcyjnych nie ma dużych wymagań sprzętowych. One są tak zoptymalizowane, żeby nie obciążać systemu i komputera. Tylko wystarczy nawet taki sprzęt poleasingowy. One są często bardzo dobrej jakości i, i w bardzo takich przyzwoitych parametrach i to w zupełności wystarczy na początek, żeby, żeby stworzyć sobie takie proste stanowisko komputerowe z trzema czy czterema monitorami nawet i spokojnie na takim komputerze pracować. Jeżeli chcesz pracować jako trader, w ramach współpracy z taką firmą prop tradingową będzie wymagane tutaj wniesienie depozytu trzy do pięciu tysięcy dolarów. To jest taki depozyt, który, z którego będziesz pokrywał ewentualne straty, które wykażesz w jakichś tam okresach czasu. Taki depozyt trzy do pięciu tysięcy dolarów otwiera Ci możliwość uzyskania kapitału od firmy prop tradingowej, tak zwany buying power, na przykład rzędu dwustu tysięcy dolarów. To jest kapitał udostępniony, niepożyczony, to jest, nie masz do niego dostępu takiego bezpośredniego. Natomiast cały ten proces jest o tyle w porządku, że wpłacasz na rachunek takiej firmy prop tradingowej tylko jakiś ułamek kwoty, którą możesz tak naprawdę wykorzystywać do gry. Działa to trochę jak dźwignia, dźwignia finansowa, z tą różnicą, że ten buying power ma charakter taki ruchomy, to znaczy możesz z niego skorzystać w pełnej puli, ale możesz wykorzystać tylko część tego, część tego kapitału. Zależy, czy chcesz handlować akcjami, które nominalnie są drogie, czy akcjami, które kosztują jeden, dwa, trzy, pięć dolarów. To jest bardzo istotne. Ten buying power będzie tutaj kluczowym czynnikiem w rozwoju Twojego tradingowego biznesu. Biznes tradingowy charakteryzuje się wynagrodzeniem prowizyjnym bez podstawy. Jeżeli współpracujesz z firmą, która prowadzi takie biuro tradingowe w Polsce, no to tam najczęściej te stawki kształtują się między czterdzieści a sześćdziesiąt procent. Oczywiście firma, która prowadzi biuro, no nie robi tego charytatywnie, więc tutaj też trzeba się tym swoim przychodem podzielić. Jeżeli jesteś remote traderem, czyli takim, który pracuje zdalnie z domu na przykład, no to ten To wynagrodzenie wówczas będzie tutaj wyższe, rzędu na przykład osiemdziesiąt procent bądź nawet więcej. To też jest zależy od tego, zależne od tego, jakie masz doświadczenie, czy jesteś, czy przychodzisz już z jakimś statementem, jesteś zupełnie inną wartością dla takiej firmy, czy dopiero zaczynasz. To są też jakieś takie czynniki, które decydują o tym, czy ten procent będzie trochę wyższy, czy trochę niższy. Praca na giełdzie to też są stałe godziny pracy. Przyjmuje się, że jest to tak powiedzmy piętnasta dwudziesta druga. Sesja giełdowa w Stanach Zjednoczonych trwa od piętnastej trzydzieści do dwudziestej drugiej czasu polskiego. Oczywiście nie jest tak, że codziennie się pracuje w tych godzinach, bo są okresy, kiedy tej pracy jest więcej, wtedy rzeczywiście zawiera się więcej transakcji, spędza więcej czasu przy komputerze. Są też okresy, kiedy pracuje się mniej. Dodatkową pracą są, tutaj jest ta praca związana już nie bezpośrednio z zawieraniem transakcji, ale z analizą. I to jest oczywiście czas, który jest tutaj traktowany uznaniowo. Ja mam taką zasadę, że jeżeli jest okres, kiedy tej pracy na giełdzie jest mniej, to wówczas poświęcam więcej czasu na analizę, czyli najczęściej przeglądam nagrania z sesji z poprzednich tygodni czy miesięcy i patrzę, jak moja gra wyglądała kiedyś, jakie transakcje zostały wykonane dobrze, jakie niedobrze i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest też taka dodatkowa praca, którą należy wziąć. Praca w tradingu to są stałe koszty i te koszty są stosunkowo nieduże. Poza sprzętem, który jest kosztem jednorazowym, to takimi stałymi kosztami będzie platforma transakcyjna, dane giełdowe, skaner giełdowy bądź też inne dodatkowe narzędzia. Platforma transakcyjna, czyli na przykład taka platforma jak Sterling Trader, to jest wydatek rzędu około stu pięćdziesięciu dolarów miesięcznie. Dane giełdowe kształtują się od kilkudziesięciu do stu kilkudziesięciu dolarów miesięcznie, w zależności od tego, jaki pakiet sobie wykupisz. Skaner giełdowy, na przykład Trade Ideas, to jest wydatek rzędu stu dolarów miesięcznie. Inne narzędzia to już są narzędzia takie dodatkowe, które najczęściej nie są niezbędne. Praca jako trader to są zarówno pewne plusy, jak i minusy. Głównym czynnikiem, dla którego ludzie decydują się na pracę w tradingu, są pieniądze. I to są zyski i straty liczone w dolarach amerykańskich. I te pieniądze potrafią być w tej pracy bardzo fajne. Dodatkowym takim czynnikiem jest możliwość skalowania i zarobienia naprawdę dużych pieniędzy w krótkim czasie. Skalowanie, czyli to jest na giełdzie to jest operowanie większymi pakietami akcji. Zupełnie inną skalę biznesu masz, jeżeli grasz dwusetką akcji, a zupełnie inną, jeżeli operujesz pakietami dwa, trzy, pięć, dziesięć tysięcy akcji. Jeżeli są setupy, które mają charakter książkowy i taki, jaki właściwie powinien być idealny, to wtedy właśnie można odkręcić ten kurek z size'em i zeskalować swój biznes naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Skalowanie polega na tym, że kiedy powstają jakieś anomalie na rynku, czyli na przykład jak był COVID dziewiętnaście w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, to był to taki tydzień, kiedy można było naprawdę zarobić bardzo duże pieniądze na pół albo cały rok do przodu. Tak to działa.
Praca w tradingu to jest także możliwość pracy z domu, jeżeli oczywiście masz możliwości w domu, żeby sobie zaaranżować miejsce na takie stanowisko i oczywiście mieć takie warunki rodzinne, żeby móc skupić się na swojej pracy w godzinach popołudniowych, a także stosunkowo nieduże koszty stałe, czyli to, co, o czym mówiłem wcześniej. Jeżeli przyrównamy te koszty stałe w tradingu, czyli ta platforma, dane giełdowe, jakieś inne narzędzia do takiego tradycyjnego biznesu, kiedy, nie wiem, masz firmę transportową i tam do utrzymania trzy pięć samochodów, pracownicy, paliwo i inne takie rzeczy, to te koszty w tradingu są naprawdę bardzo niewielkie w stosunku do takich tradycyjnych kosztów w tradycyjnym biznesie. Niestety praca w tradingu to są też minusy i trzeba mieć to na uwadze, jeżeli chcesz zająć się tym biznesem na poważnie. Tak samo jak przy tradycyjnym biznesie, biznes tradingowy charakteryzuje się długim okresem wdrożenia, czyli to jest ta nauka na koncie demo, a potem małym size na rachunku realnym. Ten okres wdrożenia będzie różny, uzależniony od indywidualnych predyspozycji każdego kandydata. Będzie też zależny od tego, jaka jest koniunktura na giełdzie w danym okresie. Ta koniunktura jest czasem lepsza, czasem gorsza, o czym za chwilę. I to też będzie wpływało na to, jak ten proces nauki będzie postępował. Niemniej jednak nie jest to okres rzędu dwóch, trzech, pięciu miesięcy, tylko raczej kilkunastu miesięcy i trzeba to wziąć pod uwagę, decydując się na zaangażowanie w biznes giełdowy. Biznes giełdowy to jest też niestabilny dochód. Giełda amerykańska, jak każda inna branża, ma swoje lepsze i gorsze okresy. Powtarzalnymi okresami, które teoretycznie uznajemy za okresem sprzyjającym, to są to jest sezon wyników kwartalnych. Cztery razy do roku jest taki okres trzech, czterech tygodni, kiedy ta intensyfikacja publikacji wyników różnych spółek jest największa. To są też zdarzenia takie losowe, czyli na przykład anomalia jak COVID dziewiętnaście, o którym wspominałem wcześniej. Rok temu w lutym wybuchła wojna na Ukrainie, to był też zdarzenie, które wprowadziło na giełdę większą zmienność. To był też na przykład kryzys bankowy, który miał miejsce teraz w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Stanach Zjednoczonych. To też wygenerowało większą zmienność na spółkach z sektora bankowego. Są niestety, są niestety okresy, kiedy jest gorzej, to są na przykład wakacje, kiedy rynek nie ma zupełnie zmienności, albo kiedy tymczasowo się po prostu nic nie dzieje, ani na świecie, ani tak w ogóle. I wtedy ta giełda jest słaba i jest to okres, który nie sprzyja pracy w tradingu, co oczywiście odbija się na wysokości przychodów. Więc są okresy, kiedy idzie rzeczywiście zarobić dobre pieniądze, Ale po tym dobrym okresie może nastąpić kilka miesięcy chudego takiego okresu i wtedy te przychody są niskie albo żadne, albo czasem rzeczywiście trzeba do tego interesu dopłacić. To się też zdarza. Rzadko, ale się zdarza. Praca na giełdzie to jest też ciężka umysłowa praca po prostu. To są też emocje i stres. To są też okresy gorszego samopoczucia i frustracji, kiedy nie ma oczekiwanych wyników. Często to występuje po serii dobrych sesji czy dobrego okresu i przychodzi taki okres gorszy i wtedy ta frustracja rośnie, ponieważ szybko przyzwyczajamy się do dobrych wyników, a jak tutaj te wyniki zaczynają słabnąć albo pojawiają się straty, to też pojawiają się właśnie okres gorszego samopoczucia, zniechęcenia, frustracji i tak dalej, i tak dalej. I to wtedy bardzo źle wpływa na nasz umysł i też na naszą pracę. Więc praca na giełdzie to jest też taka sinusoida. Okresy lepsze mieszają się z tymi gorszymi. Praca na giełdzie to jest też także zmienny rynek, a także konieczność adaptacji do nowych warunków. Są pewne strategie, które działają okresowo lepiej albo gorzej, ale w dłuższej perspektywie przynoszą więcej korzyści niż strat. Niemniej jednak ten rynek jest różny i jeżeli będziesz z uporem maniaka klepał jakąś tam strategię albo jakiś setup, który się już dawno skończył, no to niestety, ale twoja kariera na giełdzie szybko się skończy. To jest właśnie to, co jest związane z analizą. To jest ta praca, która nie jest związana bezpośrednio z zawieraniem transakcji. No i jak? Podoba się czy się nie podoba? Zainteresowany taką pracą? Jeżeli zainteresowany taką pracą, to chciałbym zaznaczyć, że traderem nie trzeba się urodzić i można się tego nauczyć. To jest taka sama czynność jak inne czynności i można to wszystko wypracować. Jako Iceberg Trading oferuję usługi w postaci konsultacji bądź też indywidualnych zajęć, które e, nauczą Cię profesjonalnego podejścia do tradingu na giełdach amerykańskich. Dzięki temu uzyskasz istotne wsparcie i feedback w zakresie skuteczności Twojego tradingu, a także niezbędną wiedzę, która pozwoli Tobie znacząco skrócić proces nauki. Wprowadzenie na giełdy na amerykańskiej i optymalizacja i wdrożenie Twojego tradingowego biznesu będą takim kluczową misją tego projektu, który powołałem do życia niedawno. Na koniec chciałbym zaznaczyć, że Iceberg Trading to jest właśnie wprowadzenie na giełdy amerykańskie N Y S E i Nasdaq, optymalizacja i wdrożenie Twojego tradingowego biznesu, pomoc ambitnym i zmotywowanym ludziom w rozwoju ich kariery w tradingu oraz osiągnięciu sukcesu w tym niesamowicie dużym i interesującym biznesie. To jest także autorskie podejście w kształceniu profesjonalistów, a także realne wyniki na prawdziwym, regulowanym rynku.
Dziękuję Państwu za uwagę. Miło było z Państwem spełni-, spędzić ostatnie pół godziny. Zachęcam do kontaktu mailowo na kontakt małpa iceberg trading kropka p l bądź bez, przez formularz kon-, kontaktowy na stronie iceberg trading kropka p l. Do usłyszenia w kolejnym wideo.